Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytania. Bardzo proszę, pan poseł.
No wiadomo, że sprawy polityczne tutaj niespecjalnie można poruszyć, bo i tak odpowiedzi żadnej nie możemy dostać, więc jakby ten temat tutaj sam się zamyka. Ale mam pytanie, bo może nie dosłyszałem po prostu, czy ma pan kontakt z kołami gospodarczymi kooperującymi z partnerami w państwach arabskich? To jakby po pierwsze. Pracuje pan też w Departamencie Polityki Rozwojowej w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Jak ocenia pan potrzeby Iraku i czy widzi interes Polski w kwestii kierowania pomocy rozwojowej do państwa przyjmującego? Jeśli tak, to jaki powinien być charakter jakościowy i zakres ilościowy? I kwestia dyplomacji kulturalnej w kraju przyjmującym. Wiadomo, że to jest utrudnione ze względu na to, na jakie działania obecnie są, czy jak wygląda w ogóle polityka na miejscu w Iraku, ale w jakiej formie widziałby pan tutaj nasze większe zaangażowanie? Dziękuję.
Dziękuję.
Tutaj było pytanie dotyczące jakichś kontaktów z kołami gospodarczymi w krajach arabskich oraz potrzebami Iraku. Zaczynając od potrzeb, ja sam byłem w końcu października w Iraku, w głównej mierze w irackim Kurdystanie. Monitorowałem tam projekty polskie projekty humanitarne. Miałem okazję być w 7 obozach, widziałem to, w związku z tym dysponuję tutaj wiedzą właściwie z pierwszej ręki. Wspieramy tam akurat te projekty, które ja tam widziałem, to były projekty wspierane przez nas, a realizowane przez Polską Akcję Humanitarną, Polską Misję Medyczną oraz przez Klub Inteligencji Katolickiej. I te potrzeby oczywiście my widzimy. Chcielibyśmy, żeby te, powiedzmy, projekty były kontynuowane. W tym roku na pewno będziemy kontynuować kolejne moduły projektów dwuletnich. Natomiast co do dalszej jakby działalności naszego kraju w tym względzie, to już nie moja rola jako ewentualnego szefa placówki, żeby, prawda, tutaj decydować czy przesądzać. Ja osobiście taką potrzebę widzę. Widziałem tych ludzi, rozmawiałem, miałem z nimi kontakt, więc wiem tak naprawdę na świeżo zupełnie, jak to wygląda na miejscu. Jeżeli chodzi o <clears throat> dyplomację kulturalną, tutaj było takie pytanie, szybko, pokrótce tylko powiem tak. Nasi archeolodzy byli zawsze w Iraku bardzo aktywni. To już od czasów, prawda, naszej współpracy jeszcze w latach 70. i 80. Dbaliśmy tam o zabytki, konserwowaliśmy je tak, żeby służyły następnym pokoleniom.
Robimy to i teraz. Była misja w północnym Iraku, w Kurdystanie, która dokonała dosyć precyzyjnego mapowania zabytków. Dlatego pewien jakby baza i grunt, podłoże do tej dalszej współpracy jest. Na pewno nasi archeologowie byliby zainteresowani kontynuacją takiej współpracy, są do tego gotowi. Tak jak mówię, jedynym elementem, który by tutaj nas wstrzymywał, to jest sytuacja bezpieczeństwa, ale jeżeli chodzi o samą chęć współpracy, to jest tutaj ona na pewno.